Niedługo w poniedziałek usłyszymy słowa Psalmu czterdziestego piątego, między innymi te wersety. Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą, królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Kim jest ta królowa z czterdziestego piątego psalmu mesjańskiego? Kościół ustami sługi Bożego, papieża Piusa dwunastego, tak odpowiedział na to pytanie. Wielka Matka Boga Jezusa Chrystusa otrzymała jako najspa-, najwspanialsze zwieńczenie swych przywilejów dar wo-, wolności od zepsucia cielesnego i podobnie jak Syn po zwycięstwie nad śmiercią została z duszą i ciałem wzięta do chwały niebios, by tam zajaśnieć jako królowa, zasiadająca po prawicy swego Syna, nieśmiertelnego Króla wieków. Ilekroć gromadzimy się piętnastego sierpnia, przypominamy sobie ogłoszenie ostatniego dogmatu, choć miało to miejsce pierwszego listopada pięćdziesiątego roku, czyli już siedemdziesiąt dwa lata temu, to święto wniebowzięcia Matki Bożej, czy też zaśnięcia Matki Bożej, to najstarsze święto maryjne w Kościele. Przypomnę, że papież Pius dwunasty przed i po ogłoszeniu tej prawdy wiary, kiedy spacerował po ogrodach watykańskich, widział cud słońca podobny do tego, jaki miał miejsce w Fatimie. Zjawisko to było na tyle niezwykłe, że początkowo papież pytał pracowników obserwatorium astronomicznego w Castel Gandolfo o to zjawisko. Lecz podobnie jak w przypadku lizbońskiego obserwatorium w odniesieniu do Fatimy, także instrumenty pomiarowe w Castel Gandolfo niczego nie wykryły. Od tamtego czasu Pius dwunasty szczególnie zaczął się interesować tajemnicą fatimską. Mówię o tym także w kontekście dnia dzisiejszego, bo dzisiaj też jest trzynasty i wieczorem spotkamy się na nabożeństwie fatimskim. Chociaż dogmat o wniebowzięciu Matki Bożej został ogłoszony dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, to jedynym novum jest to, że po uroczystym ogłoszeniu tego dogmatu przez Piusa dwunastego żaden katolik nie może już wątpić w jego treść.
Niewierzącym może to wydawać się mitologią, bajką wyssaną z palca. Ogłoszenie przez współczesny Kościół, że Maryja po ziemskim życiu została z duszą i ciałem wzięta do nieba. Dlaczego to święto jest najstarsze? Dlatego, że jak być może pamiętamy, kiedy popatrzymy na kalendarz liturgiczny, no to właściwie we wszystkich prawie przypadkach dzień wspomnienia jakiegoś świętego jest dniem jego śmierci, a jego śmierć jest dniem początku nowego życia, życia w niebie. Dlatego tak też było i w przypadku Matki Bożej. Stąd uroczystość zaśnięcia Matki Bożej trzynastego była najstarsza, najstarszym świętem liturgicznym Kościoła. Opisy tego, jak to się stało, że jak Matka Boża odchodziła z tego świata, są bardzo stare, niektóre sięgają nawet drugiego wieku. Ich treść syntetycznie oddał żyjący w szóstym wieku święty Grzegorz z Tours. Gdy wypełniwszy bieg ziemskiego życia Najświętsza Maryja Panna miała zejść z tego świata, zebrali się w jej domu wszyscy apostołowie ze wszystkich krańców świata. Dowiedziawszy się o jej niedalekim zejściu, czuwali razem z nią. A oto Pan Jezus przyszedł z aniołami swymi i biorąc duszę jej, dał ją Michałowi Archaniołowi i odszedł. Rankiem apostołowie wzięli ciało z łoża i umieścili je w grobie. Strzegli go, czekając na przyjście Pana. I znów stanął przy nich Pan i rozkazał święte ciało na obłoku przenieść do raju, gdzie połączywszy się z duszą, teraz wraz z wybranymi zażywa radości dóbr wiecznych bez końca. Jednym z argumentów za ogłoszeniem prawdy o wniebowzięciu Maryi była także nieprzerwana starożytna tradycja o pustym grobie Matki Bożej, w którym podobnie jak w grobie Chrystusa pozostały tylko święte szaty, z których unosił się niewysłowiony słodki zapach kwiatów. Stąd piętnastego święci się kwiatem na tą pamiątkę. Pusty grób, przypomnę, odkryto dzięki świętemu Tomaszowi, który przybył trzeciego dnia po zaśnięciu Matki Bożej i pragnąc oddać cześć ciału, które nosiło Boga człowieka, poprosił pozostałych apostołów, aby otwarto grobowiec. Czy niepokalanie poczęta, wolna od wszelkiego grzechu Maryja musiała umierać, skoro nie nosiła, nie nosiła na sobie zmazy pierworodnej winy i nie popełniła przez całe życie żadnego grzechu? Odpowiedź brzmi: nie musiała.
Czy to, co było zaśnięciem Matki Bożej, było śmiercią, czy też może spełnieniem się na niej tego, o czym pisze święty Paweł, o tych, którzy dożyją powtórnego przyjścia Chrystusa? Przypomnę. Sam bowiem Pan stąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, żywi i pozostawieni wraz z nimi, będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana i w ten sposób będziemy zawsze z Panem. Większość teologów, odpowiadając na to pytania, w tym starożytnych, uważało, że Maryja we wszystkim upodobniła się do Chrystusa, w tym także w śmierci. A zatem podobnie jak On, choć nie musiała, bo była bez grzechu, to jednak umarła, byśmy my mieli życie, zespolona ze swoim Synem w dziele odkupienia. I tutaj odniosę się do dwóch tradycji, gdzie się znajdował zatem grób Matki Bożej, czy w Efezie, czy w Jerozolimie. Jeśli potraktujemy poważnie tę prawdę, że Maryja we wszystkim upodobniła się do Chrystusa, a Mesjasz nie mógł umrzeć nigdzie indziej, tylko w Jerozolimie, to podobnie i ona nie mogła nigdzie indziej umrzeć, tylko w Jerozolimie. I choć już miała prawdopodobnie przygotowany grób w Efezie, gdzie mieszkała razem ze świętym Janem, to jednak odeszła z tego świata w Jerozolimie, tak jak jej syn. Wniebowzięta wspiera swoich czcicieli nie tylko w walce fizycznej, ale przede wszystkim w walce duchowej. Cały zastęp świętych o tym przekonuje. Był o tym przekonany także błogosławiony Bartolo Longo, którego Matka Boża wyciągnęła z otchłani piekła, z jego zafascynowania złem i szatanem. Przypomnę, że Bartolo Longo, zanim został błogosławionym Kościoła katolickiego, zanim został apostołem Różańca Świętego, był spirytystą i czcicielem szatana. Ojciec Francesco Bamonte, szef Międzynarodowej, Międzynarodowego Stowarzyszenia Egzorcystów, kiedyś piętnastego sierpnia modlił się nad opętaną osobą i usłyszał następujące słowo wniebowziętej. Jej syn przychodzi, aby ją zabrać. I stąpił on razem z aniołami i zabrał ze sobą, mówiąc: jak ty przyniosłaś mnie na ziemię, ja zaniosę cię do królestwa Ojca naszego. Zły duch mówił dalej: ona nigdy się nie bała, nie znała strachu nawet wtedy, gdy grożono jej synowi. Ona nigdy nie odczuwała żalu, zawsze się uśmiechała, nawet gdy płakała. Ona jest odkupieniem waszego rodzaju. Święty Bernard z Clairvaux, jeden z największych czcicieli Matki Bożej w historii, mówił kiedyś do Maryi tak: Ty, Pani, nie pogardzasz żadnym grzesznikiem przychodzącym do Ciebie. Chociażby nie wiem, jak był brudny i wstrętny, jeśli tylko wezwie Twej pomocy, nie wzbraniasz się wyciągnąć swej litościwej dłoni i wydobyć go z przepaści.
Biedny, kto Ciebie nie kocha, kto mogąc się uciekać do Ciebie, Tobie nie ufa. I podobne słowa, które wypowiedział Bernard z Clairvaux, które przed chwilą przytoczyłem, mówił do innych, kiedy już się nawrócił błogosławiony Bartolo Longo, że nie ma takiego grzechu, takiego stanu duchowego, którego by Maryja nie mogła przemienić, jeśli tylko ktoś z ufnością przyjdzie i odda się jej w opiekę. A zatem trzeba byśmy my, którzy jeszcze chodzimy do kościoła, którzy jeszcze trzymamy różaniec w ręku, byśmy modlili się za tych, którzy już tego nie robią i byśmy powierzali ich Maryi, ich matce. Jak przed chwilą przeczytałem w Ewangelii, ten moment, moment, kiedy Jezus umiera, jest to moment narodzin nasz, naszych narodzin z Maryi dla nieba, dlatego że wtedy wzięła nas ona zgodnie z wolą swego Syna za swoje dzieci. Obojętność duchowa bardzo rani serce naszej matki. Wspomniany już przeze mnie Francesco Bamonte w swej książce o Matce Bożej cytuję jeszcze taką wypowiedź złego ducha. Ona chce, byście wiedzieli, że nic nie może obrazić jej bardziej niż obojętność. Nie dosięgają jej zniewagi nawet bluźnierstwa, ale spojrzenie, które odwraca się w inną stronę. To mocniej rozdziera jej serce niż włócznia, która rozdarła serce jej syna. Trzeba byśmy do niej się zwracali, byśmy do niej się uciekali, zarówno w naszym życiu, jak i w życiu naszych bliskich, byśmy powierzali ich jej opiece. Tak jak Bóg kocha nas miłością, która nie zna granic, tak ona upodobniona we wszystkim do Niego czyni to samo. W jednym z prywatnych objawień, być może znanym niektórym, albo może wszystkim nawet, Matka Boża mówi: gdybyście wiedzieli, jak bardzo was kocham, to byście płakali z radości. Siostry i bracia, prawda wiary, którą dzisiaj rozważamy, mówi o tym, że Maryi w pełni, Maryja w pełni dostąpiła czegoś, co ostatecznie ma stać się udziałem nas wszystkich, jako finalny skutek Chrztu Świętego. Maryja, najlepsza z matek, jest już u Boga w niebie, gdzie stoi po prawicy Króla, pełna wesela i radości. I wstawia się za nami nieustannie, ilekroć brakuje nam łaski, daru Ducha Świętego. Amen.